Wszechświat kobiet to motto przewodnie najnowszej kolekcji Teresy Rosati. Pokaz odbył się w Arkadach Kubickiego w Warszawie. Obok mnie pani Irena Jarocka, artystyczna dusza. Szczególny wieczór dzisiaj mamy. Mamy wieczór pełen kobiecości. Chciałam zapytać, co się szczególnie dzisiaj spodobało?
Właśnie powiedziałam pani Teresce przed chwileczką, że tak przy niej poczułam się tutaj taka pełna kobieta. <laughs> Jak pełna kobieta. Rzeczywiście przepiękne tego strój. Niektóre były przepiękne. Najbardziej mi się podobało taki w kratkę, patchwork taki kratkowy. Podobał mi się również pierwszy surdut, taki czarny, który był. No, nawet mi trudno powiedzieć, co jeszcze w opisie, ale było rzeczywiście ogólnie atmosfera taka miła kobieca, no takie jak właśnie chcemy się ubierać, no, każda z nas.
Nie mogę nie zapytać, czy oko chociaż nie zerknęło na buty.
Piękne buty, no przede wszystkim szokowała na początku, bo te dziewczyny wysokie same w sobie, jeszcze te buty takie wysokie, myślałam, że na szczudłach są, czy jak. Rzeczywiście pięknie dopasowane często bardzo do sukienki.